Witajcie towarzysze, z tej strony Lux i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Dead by Daylight. Tak, ostatnio dostałem informację, że jeden z moich widzów bardzo lubi moją serię, więc stwierdziłem, że częściej Dead by Daylight będzie się pojawiało. Nie wiem, czy codziennie, jeszcze muszę się zastanowić, jeżeli chodzi o czas, ale na pewno będzie się częściej pojawiało niż tylko w randomowe czwartki. Pewnie to będzie wlatowało jako drugi odcinek, coś koło godziny 13, tak myślę. A tak jak mówię, to bardziej do tej serii podchodzę tak luźno, co nie na zasadzie, wiecie. Mam nadzieję, że będzie <laughs> codziennie, ale nic nie obiecuję. Tak, ale jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, jak widzicie, zmieniłem sobie postać. Ostatnio mainuję osobliwość. Gramy na... Nie, dawaj. Na takich perkach. W sumie to to samo, co praktycznie miałem na pigule, z tego co kojarzę. Dar Czarny Strażnik, ponieważ dałem sobie opalizujący kryształowy odłamek, który jest ultra rzadki i mam ich tylko 4, więc stwierdziłem, żeby nie stracić tego addonu, to sobie po prostu wezmę tego czarnego strażnika. I za 4 sekundy zaczynamy mecz. Widzę tutaj, że mamy Eidę z latarką i Chinkę z mapą, więc może być ciekawie. Zobaczymy, jak mi pójdzie w tym meczu. Mam nadzieję, że dobrze i nikogo nie zawiodę, jak to lubię. Tak. Nie wczoraj jeszcze nagrywałem ostatniego Mass Effecta i po prostu jestem dalej pełen emocji i tego, co się tam wydarzyło, więc zapraszam was na środowy odcinek. Ostatni odcinek z Mass Effecta 2. W przyszłym tygodniu od poniedziałku lecimy z Mass Effectem 3. <laughs> Tak, jeżeli chodzi o kanał. Tak stwierdziłem, że jeden odcinek z Dead by Daylight będzie się składał z jednego meczu w sumie. Takie króciutkie odcinki, więc takie przyjemne, żeby to tak nazwać. Niedawno sobie otworzyłem okno i troszeczkę mi pizga. O tyle dobrze, że skoczyłem przed rozpoczęciem nagrania, żeby je zamknąć, bo inaczej bym tu chyba zamarznął. Zamarznął? Zamarzł. Pa, pa, pa. W sumie dawno... O, ho, ho, placówka medyczna. Jedna z moich ulubionych map. <laughs> Zaraz po RPD. Tak, jaką ja mam strategię na tą postać? Moja strategia na tą postać jest takowa, że oznaczam sobie geny. Geny, bramy. A przy okazji jak się jakiś surf mi napatoczy, to fajnie.
Tak się staram z reguły na wprost strzelać. Kurde, nikogo nie mam w pobliżu. Z tego co widzę, bo tamten addon robi coś takiego, że w momencie kiedy wrzucam biokapsułę, tworzę ją, to w przeciągu iluś tam metrów, w przeciągu, Boże, w odległości iluś tam metrów pojawiają mi się surwy na mapie, więc widzę, że na razie nikogo nie ma, więc prawdopodobnie robią gena na środeczku, oczywiście. Dzień dobry pani. Ej, nie stworzyła mi się, czemu? Oj. Co jest? Nie podoba mi się to. Czyżbym nie mógł tutaj stworzyć... Tutaj stworzymy. O kurwa mać, już gena zrobili? Ekspresem. Guten Tag, meine Liebe. No ty, serio, mordo, serio? Tam widziałem jedna jest, tylko że... Ejda, czyżbyś miała granat? Nie, nie ma granatu. O. Odważnie z twojej strony, że próbowałeś coś takiego zrobić, no ale... Serio, mordo, i na ciula ty to zrobiłeś, ja nie wiem. Wihi, trafiłem. <laughs> Dzień dobry, pani.
Gene integrity, 43%.
Muszę naprawdę uważać na Eidę z latarką i Claudetkę z latarką.
You are about to be made perfect.
Wszystkie oclaimowałem? Chyba tak. Czas posiedzieć sobie trochę na kamerach.
Widzę, że genów nie robią. Tu będą ściągali ją zaraz. A, dzień dobry pani. Kurwa. Która to była kamera? <laughs> Teraz nie mam pojęcia. Dobry gracz, nie niszczy palet. Kurde. A propos nie niszczy palet. Halo, halo. Kurwa. Blisko było. No zrzuć. Wiem, że teraz trochę czas tracę, goniąc za nią. I chyba sobie ją daruję. O nie! O nie, źle tą kamerę ustawiłem, fuck. To jest tamta. Kurde. A, widziałem, że się tam schowała. Schował za paletą. No, zrzuć, zrzuć. <laughs> Hopie! Kłe? Dobrze, że jestem blisko, to mogę dokopytkować tutaj. Mam nadzieję, że ona puści tego gena, puściła. No jesteś nieźle wykręcony, widzę. Mam wrażenie, że mnie porobią w tym meczu. Oj, pani.
Żeby nie było, że nie niszczę palet. A i jeszcze jeden gen. Został. Strasznie dużo genów swoją drogą tutaj mają. Kurde. Dobra, nie będę już takim chujem. Gdzie są bramy? Tam jest brama i tam jest brama. Na bank Ada już tam sobie bawi się z bramą. Nie dobiegnę. Hej! Szybki mecz, <laughs> 10 minut. No, niestety. Źle to rozegrałem, bardzo źle to rozegrałem. Ty. I to jeszcze nie ta. Nie ta brama, kuźwa. Spierdzielą mi. Tam się ładnie leczą. <laughs> Go, go. Czy on szuka klapy? Intrygujące. Nie powiem, że nie. Ziomuś, ziomuś, ja cię puszczę, spokojnie. Szukaj klapa, szukaj klapa. <laughs> On nie zdąży, nie wyrobi się. Mhm. Nie zdąży. No, niestety. Zrobił przez to, przez swoją głupotę. Blisko byłeś.
No cóż no. No, szybki taki meczek, 12 minut. Tak, to idealny filmik na to, żeby <laughs> jak się czeka na autobus albo na pranie, czy na cokolwiek innego, na szybko sobie obejrzeć. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do usłyszenia w następnych odcinkach z gry Dead by Daylight. Narka!